Dzień dobry kochani, dzisiaj nagrywamy dla Was ten odcinek z Costa Blanca, a dokładnie z Polop. Mam na imię Olga i od dwudziestu trzech lat pomagam i doradzam klientom przy zakupie nieruchomości w Hiszpanii. Polop, piękna, malownicza miejscowość na północy Alicante, a my znajdujemy się przy wejściu na osiedle, które chcemy Wam dzisiaj zaprezentować. Polop Hills. Osiedle Polop Hills jest osiedlem zamkniętym, ze strefami wspólnymi, basenem i częścią dla najmłodszych. Przed nami przepiękne panoramiczne widoki na Zatokę Altea i oczywiście morze. Spokój, słońce, natura i widoki na morze to jest właśnie to, co przyciąga wszystkich naszych klientów do tego miejsca. Przeważają tu domy parterowe w modelach dwu- i trzysypialnianych z dwoma łazienkami, choć w najwyższej części osiedla znajdziesz również modele dwupoziomowe z trzema sypialniami i garażem podziemnym. Wszystkie dostępne domy są wolno stojące na działkach o powierzchni od stu osiemdziesięciu pięciu metrów w przypadku domów dwusypialnianych i na działkach o powierzchni dwieście dziesięć do trzysta dziesięć metrów kwadratowych w przypadku domów trzysypialnianych. Możemy dodatkowo wyposażyć nasz dom w basen prywatny oraz taras solarium, gdzie widoki trzysta sześćdziesiąt pięć stopni zapierają dech w piersi. Maravillosos. A teraz zapraszam Was do domu pokazowego. Kochani, mam nadzieję, że prezentowana w ten listopadowy poranek nieruchomość bardzo Wam się spodobała. Więcej szczegółów i informacji udzielimy podczas konsultacji, wideorozmowy bądź wizyty, na którą możecie się zapisać mailowo. Na kolejny film z Calpe z nowej inwestycji Apple Bay zapraszamy wkrótce. Jeśli nie chcesz go przegapić, to obserwuj nasz kanał. Obserwuj nas na Facebooku albo na Instagramie. Na dzisiaj to wszystko. Hasta pronto!